Siema siema, dziś przedstawię Wam trzy najlepsze japońskie auta do kwoty dziesięć tysięcy złotych. Numer jeden Toyota Celica siódma generacja. Toyota Celica jest dostępna w dwóch wersjach. Obie zawierają czterocylindrowy silnik o pojemności jeden i osiem dziesiątych litra oraz o mocy stu czterdziestu trzech koni mechanicznych, popularniejsza, i sto dziewięćdziesiąt dwa koni mechanicznych. Jest to auto stosunkowo tanie, wytrzymałe i bezawaryjne. Numer dwa Honda Prelude piąta generacja. Bez wątpienia wyróżnia się oryginalnym wyglądem. Honda Prelude z silnikiem V T E C o pojemności dwa i dwa dziesiątych litra oraz mocy stu osiemdziesięciu pięciu lub dwustu koni mechanicznych. Wówczas możesz liczyć na przyspieszenie do stu kilometrów na godzinę w siedmiu i pięć dziesiątych sekundy. Numer trzy Mitsubishi Eclipse druga generacja. Poza świetną sylwetką, dużą zaletą Mitsubishi Eclipse jest czterocylindrowy silnik o mocy stu czterdziestu lub stu czterdziestu sześciu koni mechanicznych. Drugi z nich wyróżnia się większą wytrzymałością i mniejszą awaryjnością. Jeśli będziesz miał mnóstwo szczęścia, być może uda Ci się trafić na wersję z turbosprężarką o mocy dwustu trzynastu koni mechanicznych.